To jest trzecia edycja konkursu Car of the Year Polska. Idea była taka, żeby konkurs odbywał się w sposób międzyredakcyjny, niezależny od producentów i importerów samochodów i żeby jurorami byli dziennikarze, którzy profesjonalnie zajmują się testowaniem samochodów.
Najważniejsze w naszym konkursie, sądzę, jest to, że jest ponadredakcyjny, że mamy tu zbiór bardzo doświadczonych dziennikarzy, którzy mają porównanie i mogą podpowiedzieć osobom, które decydują się teraz na zakup samochodu, co jest warte uwagi i czym na pewno warto odbyć jazdę testową.
W tym roku po raz pierwszy gościmy na torze Modlin, którym zawiaduje słynny przed laty kierowca rajdowy Leszek Kuzaj, dobrze postać rozpoznawalna w świecie sportów motorowych i w świecie motoryzacyjnym w ogóle. Tutaj jest okazja do bezpiecznego porównania tych samochodów. To już nie jest osobny test, to już nie jest osobna prezentacja, ale w jednym czasie, w ciągu kilku godzin każdy z jurorów ma możliwość przetestowania auta, ma możliwość porównania go z rywalem, a co za tym idzie, wydaje się, że sprawiedliwej i obiektywnej oceny danego modelu.
Jeżeli było trzydzieści siedem samochodów, kandydatów do tego tytułu i pięć zostało nominowanych do końcowej fazy konkursu, to ja myślę, że każdy z tej piątki wygrał praktycznie. Kierujmy się tym, tą piątką. To są samochody najlepsze w klasach, ja bym powiedział. Natomiast oczywiście no, jest nas dwudziestu, patrzymy troszeczkę różnie na samochody.
Ford Mustang Mach-E zdobył dziewięćdziesiąt osiem punktów, czyli wygrywa. Gratulujemy Fordowi.
Z jednej strony mógłbym powiedzieć, że jestem zaskoczony, bo rzeczywiście to jest chyba pierwszy raz w historii, kiedy elektryk wygrywa ten konkurs. Natomiast z drugiej strony myślę, że to jest taki symbol i oznaka tego, co się dzieje w przemyśle motoryzacyjnym, tej rewolucji elektryfikacji, rewolucji elektromobilności, no i tego, że Polacy, dziennikarze, użytkownicy, klienci coraz bardziej tego typu samochody doceniają. Konkurs bardzo prestiżowy, bardzo zacne grono finalistów, bardzo bliski wynik, więc to jest dla nas olbrzymi zaszczyt, że wśród takich konkurentów udało nam się zwyciężyć.
Choć na przykład Mustang, Mustang Mach-E zaczyna się od dwustu dwunastu tysięcy złotych w podstawie z tą mniejszą baterią siedemdziesiąt osiem kilowatogodzin. Tak, wydaje mi się, że osoby, które żyją w dużych aglomeracjach, bardzo, bardzo by były zadowolone z takiego na przykład wyboru. Także sądzę, że no, to jest taka podpowiedź, ten tytuł, ten laur dla osób, które w tej chwili decydują się na zakup samochodu.